Lukas z tej strony, nagrywa mi się. Nagrywam sobie. Witam, witam serdecznie, leżę sobie i co się dzieje ze mną? Przede wszystkim chciałem nagrać taki materiał. Nie wiem, czy go obrobię, bo po pierwsze mam program, ale mi się nie chce, mi się przede wszystkim. Co się dzieje ze mną? Jestem jakby wytłumaczyć wam, jestem w stanie ciężkim dla mnie. Mam taki okres przejściowy w życiu. Stany lękowe mam. Stany lękowe, czyli nerwicę lękową mam. I się leczę, i leczę się, i leczę. Bardzo was przepraszam, że nie ma regularności materiałów, ponieważ ze względu na to, że staram się wyjść z tego. Staram się wyjść z tego, staram się zrobić wszystko, żeby wyjść po prostu. Jest ciężko, jest ciężko, jest bardzo ciężko. Staram się zmusić się do nagrywania nieraz. Nieraz do live'ów się zmuszam, ale żeby to wszystko dla was było. Chcę wszystko dla was zrobić, ale niestety czasami po prostu mam takiego doła, że nie mam siły, po prostu nie mam siły nagrywać. Jest dla mnie ciężko, ciężko jest nagrać. Weszła trochę, mi się też wydaje, że trochę lekka depresja weszła mi. To wszystko się zaczęło przede wszystkim od materiałów związanych z częstym oglądaniem filmów na... Dobra, zacznę od wszystkiego od początku. Jak to się zaczęło? Zacząłem oglądać po prostu materiały o Ukrainie, tę wojnę na Ukrainie i zaczęło mi się to wszystko zrobić. I jeszcze doszło jeden czynnik zewnętrzny, którego niestety nie powiem, bo to są takie sprawy moje prywatne. Więc jeszcze doszedł ten czynnik i zacząłem się bać po prostu tego wszystkiego. Zacząłem się coraz bardziej pewnego niedzielnej wieczora po prostu zaczął mi się taki stan zrobił, że nie spałem całą noc.
Zacząłem się bać tego i się nakręciłem, tak się nakręciłem, tak się nakręciłem, że po prostu tak. Czego się boję? Głupiego czegoś, bo własnej śmierci się boję. Właśnie, bardzo właśnie dla mnie to jest nie taka głupia rzecz, bo po prostu się boję własnej śmierci, własnego życia, własnego takiego, jakby powiedzieć, tego, że jak to umrze się człowiek, jak to się myśli. I zacząłem po prostu, poszedłem do psychiatry, do psychologa. Niestety warto iść, warto żyć. Nie wiem, czy jak wyjdę, na pewno wyjdę z tego, ale ciężko jest. Już jest lepiej, ale mam teraz takie zjazdy. Raz jest dobrze mi, raz jest źle, raz jest dobrze, raz jest źle i kuźwa nie mogę się po prostu zmobilizować. Przed chwilą nagrywałem wam materiały z Bloomsów i po prostu taki zjazd mam. Źle się czuję po prostu i nie mam siły po prostu na nagranie. Oby to wyszło. Trzymajcie kciuki za mnie, subskrybujcie, komentujcie, łapeczkę w górę. Do usłyszenia wam, a ten materiał od razu rzucam na kanał.